Diaksy! Ej, nie, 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 nie. Hej, witajcie, z tej strony Basteer, witajcie w kolejnej serii na kanale z Minecraft Survival na serwerze Crafted.pl. Przed rozpoczęciem odcinka, jak zawsze, zostawcie subika na kanale oraz łapencję w górę, aby być na bieżąco z odcinkami. A my teraz zabierzmy się do roboty, więc lecimy. Oho, tutaj widzę strefa PvP. No to lecimy, bo nas nikt chyba nie zabije. O, już tutaj się biją. Co jest, panowie? Tak ktoś mięsko? O, dzięki, dzięki za kobla. Dzięki wielkie. No i co robimy teraz, panowie? <laughs> Tak stoimy sobie. Jedzenie daj please. Również napiszę. Dzięki. Fajnie, koledzy dali jedzonko. Co tam? Nie mam jedzonka, mam jedno tylko. Idziemy razem? Chodźcie, może razem pójdziemy. Jedna osoba za mną idzie. Dobra, drugi idzie. A trzeci ucieka, no okej. Idziemy. Chodźcie, idziemy, chodźcie. Musimy dziś pójść za strefę 200 kratek i wtedy można już normalnie można już kopać, więc będzie ok. O, chyba znaleźliśmy miejscówę. Tak, można. <laughs> Polski cheater. Okej. Tutaj można już sobie kopać, więc zbierzmy na początek drewno. Czy tutaj można już drewno zbierać stąd? Proszę, oby tak. Nie, nie można. Gdzie są koledzy? <gasps> O nie, zaatakowali moich kolegów. Zabierzemy żelazo. Dobra. Uciekamy. Zabrałem żelazo gościom. <laughs> To nieźle. Uciekłem z żelazem gości. Musimy tu jakoś zebrać drewno. Gdzie tu jest może drewno jakieś? Halo, jakieś drzewo. Czy jest tu ktoś? My zaraz umrzemy z głodu, bo nie ma w ogóle drewna, nie ma w ogóle zwierząt, nic. Zero. Mamy tylko kobla. W ogóle drewna nie mamy.
Jest! Mamy drewno. Zobaczcie. No ja nie mogę. Tyle szukania. Chyba z 5 minut szukałem drewna. Nawet nie wiem, czy nie więcej. Mamy dębowe drewno. Możemy sobie zrobić crafting oraz patyczki. I teraz możemy sobie zrobić kill off. Tylko najgorsze jest to. Zabraliśmy żelazo, fajnie. Mamy chociaż żelazo. Ale nie mamy jedzenia. Teraz jeżeli nie znajdziemy żadnego zwierzaka, to będzie nasz start serii na kanale. Ginąc z głodu. <laughs> Co ci ludzie tu budowali? Masakra. No masakra, już nie mogę w ogóle biegać. Dobra, wkopmy się gdzieś, nie wiem. Może coś znajdziemy. Mam nadzieję, bo tu na pewno dziś jest na pewno jakaś kopalnia, może jakieś skrzynki zostawili. Zobaczymy, co będzie. O, gdzieś tu jesteśmy, widzę. Pochodnie weźmy. Drzwi. Pochodnie weźmy. Jeszcze tutaj jest jakiś... <gasps> Są skrzynie. Nic, nic, nic. Farmy tam. Co traf... <gasps> Doknes, byłem tu. Pozdro od widzów. Co? Ale patrzcie, co mamy. Przeżyjemy. Udało nam się. Możemy sobie zrobić chleb. Widzowie. Przeżyliśmy. A tu ktoś może być, nie? Czy nie? Weźmy tą pochodnię. Posadźmy w ogóle z powrotem. Zostawmy to komuś, bo i tak stąd pójdziemy później. Okej. Oho, dużo tego tutaj jest. Weźmy pozostałość. Słyszę zombiaka, ale nic nam nie zrobi na szczęście. Jeju, ile tej trzciny mamy teraz. Na bogato. Teraz wszystko posadzić trzeba. Oby tutaj nikt nie był, nie? Bo jak nas znajdą, to nie wiem, czy się zaprzyjaźnimy. Dobra, chodźmy dalej. Farmy tam. Okej, tu byliśmy, tak? Tu byliśmy. Tak, tu są schody. Chodźmy schodami. Tu jest ta farma. Tu jest chyba wyjście. Tak mi się zdaje. Tu są tutaj mi się zdaje, że były zwierzęta. Pokój Alberta. Ciekawie, ciekawie powiem.
Tu jest tyle przejść, że nie wiadomo... Zostaw mnie. Ała. Dobra, nic nie ma, ale dzięki tej osobie, która zostawiła to jedzenie, możemy przeżyć dalej. Weźmy wszystkie pochodnie, bo przydadzą się, a nie mamy węgla. Tu jest węgiel, weźmy. Zdawało mi się, czy widziałem tą gościa. Chyba mi się zdawało, ale nie wiem. Kurczę. Tutaj mogę. Chodźcie na dół, może tam był. Mi się wydawało, że tam był gościu jakiś. Zróbmy sobie mieczyk szybko. Mieczyk, mieczyk, mieczyk żelazny. Okej. Zostawmy to drewno. Ile mam drewna? Ale mi się chyba zdawało, wiecie? To jest niemożliwe. Zdawało mi się, że go tutaj widziałem przed chwilą znowu. Kurczę. Żelazo, okej, okej. Chociaż coś, ale... Boję się. <gasps> Diaksy! Ej! Nie, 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 nie. Mamy diaksy. Żeby nas nie zauważył tylko. Weźmy tutaj. Zróbmy tak. Okej. Okej. Ja się... On gdzieś tam poszedł. Dobra. Ale znaleźliśmy diaksy. No ale szczęście mamy. Szybko zróbmy sobie piecyk. Piecyk, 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 żelazo, żelazo, żeby nam przepaliło. Zrobimy sobie kilof żelazny. Jest, mamy na patyki nawet. No zobaczcie, mamy kilof diaksowy, będziemy mieli potem. Zrobimy sobie albo mieczyk. Nie, kilof diaksowy zróbmy najpierw. Najlepiej. Jest, dobra, okej. Kilof żelazny robimy. Ojeju, co się stało? Kilof żelazny, proszę bardzo, mamy. Kopmy diaksy. 2, 3. Co? 5 diaksów mamy. To się poszczęściło chyba nam. Dobra. Zróbmy sobie... A nie ma... A mamy patyki, tak? Mamy, okej. Możemy sobie kilof i mieczyk zrobić. Idealnie z patykami mamy. Patrzcie. No ja cię kręcę. Ale super, mamy szczęście. Dobra. Ojeju. Weźmy piecyk. Ja się boję, że on jeszcze nas zauważy, jak tak stoimy. Dobra, chodźcie, idziemy. Powiem wam, że długi ten korytarz. Weźmy jakiś blok szybko na czwórkę. Okej. Zamurujmy za sobą.
Mi się zdawało, że widziałem po lewej stronie nick, ale to mogą być zwit. Ale patrzcie, jaka baza. Pokój Bartosza Kaczuchy. No nieźle. Chodźmy szybko. Nic nie ma w skrzyni. Kurczę. No powiem wam, że mi się podoba. Udało nam się zebrać... Ja cię kręcę, znowu farma. Kartofli zboża. Same zboże jest, co on gada, że kartofli? Ja cię kręcę, patrzcie, ile tego tu jest. Cała farma dla nas. Znaczy nie wiem, czy dla nas, bo tutaj chyba gość jakiś jest. Dobra, zabieramy mu wszystko. Zawsze każda trzcina, pszenica się przyda. Bierzemy wszystko, co popadnie. Dobra, zostawmy tamto. Mamy dużo tego, wywalmy to, bo nam niepotrzebne jest nasiona. Tu nic nie ma, tu jest już zamknięte. Tu są schody. Tu jest tak wszystko pomieszane, że nie wiadomo, gdzie co jest, nie? Chodź do góry. Tu jest chyba... Ej, my tu byliśmy, nie? <gasps> Tak, my tu byliśmy, zobaczcie. To był następny poziom, byliśmy na innym poziomie. Tu była ta woda, pamiętacie? Jak tutaj wyszliśmy na początku? I ja cię kręcę, to jest wszystko pomieszane. Czyli chyba opuszczone. To mi się zdawało, że widzieliśmy kogoś. Tu jest moje zamurowane. Tam poszliśmy dalej. To my całe kółka robiliśmy? Ja cię kręcę. No dobra. Okej. Weźmy pochodnie. Tutaj crafting. I piecyk. Weźmy tutaj, dajmy sobie żelazo, zróbmy sobie chlebek. 42 aż. Super. Mamy diaksowy kilof oraz diaksowy miecz. Udało nam się znaleźć diaksy. Aż 5 diaksów nam udało się znaleźć i to przypadkowo, szukając gościa. No niesamowite, udało nam się. To było takie szczęście, że ja cię kręcę. No dobra. W tym momencie kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Mam nadzieję, że mnie nikt tutaj nie zabije. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Siemaneczko.